A, już nie dodaję, kurde, tylko dwa filmy dodał. Ale jest podobno fajny materiał T V N, fakty o T V P. Bo wiecie, teraz jest spina. Dzięki. Anonimie. Sylwek, ja to widzę tak, wygrasz walkę, a dopiero potem coś od Janie Pawlisz i równowaga musi się zgadzać. Znaczy ja po walce to już chyba bym chciał tam yy, Islandię ogarnąć z widzami, a później to już do tych uciekać do Indii i pożegnać się tutaj z polskim rynkiem. Właśnie tak fajnie się pożegnać w momencie, kiedy jestem wysoko, a nie tam, że zapomniany youtuber wątpliwej moralności. Fakty dzisiaj. Ja sobie wytatuuję. Podejrzewam, że sobie wytatuuję symbol Peruna. Yy, Helm of Ave na plecach, swarzycę. Ja sobie tam porobię jakieś. Ja właśnie nie będę sobie robił żadnych tych sponsorów na plecach, tylko po prostu wataha, symbol jakiejś watachy. Właśnie chcę do, do zanim dojdzie do walki, to symbol watachy sobie yy, zrobić. I tak jak warszawski Koks na przykład robi konkursy, że trzeba mieć dzika w tym, w, w awatarze, to u mnie cała wataha ustawi sobie właśnie symbol watachy w tym, w, w awatary. Uderzymy z całą kurwa mocą. Yy, fakty niszczą. O.
Powinny być informacyjne, nie ingerować.
A nie, nie, to jest jakiś ten. Słaba jakość. No widzisz, jeszcze szukam tej dziewczyny. No to wychodzi. Nie no, dzisiaj oglądałem taki, że fakty, ale to była fajna jakość. Fakty T V N. Mm, raczej nie.
A na koniec faktów kilka słów od redakcji. Od kilku
Nie, nie, to nie jest to.
Pierwszy film. O, to to. O.
Teraz media i pieniądze te prywatne muszą zarobić same na siebie. Na te rządowe płacą wszyscy, bo jest abonament. Wszyscy też płacą wtedy, kiedy na rządowe media idą pieniądze z budżetu, a poszły na nie właśnie kolejne dwa miliardy. Miały być na misję. Jak wygląda ta misja, o tym Jakub Sobieniowski.
Nie zmieniliśmy treści pasków, które powinny być informacyjne. Nie ingerowaliśmy w treść wypowiedzi pracowników telewizji rządowej, jej gości i komentatorów. Nawet gdy pojawi się muzyka, to będzie to wybór T V P. Ale najpierw była reakcja na protest.
Samo słowo nie jest nigdy zagrożone tym brakiem wolności, gdyż wystarczy po prostu wypowiedzieć to, co się ma na myśli.
To tak szybko, bo sobie notuję, bo ja już nie wiem, jak to... Poza tym pierwsze, co, pierwsze, co bym chciał zrobić, to zrobić tak.
No to dawaj, dawaj, dawaj,
Pytania są tendencyjne.
pięćdziesiąt lat. Dziękuję za pięćdziesiąt lat.
Wspaniały wiek.
Wspaniały. Dziękuję za te pięćdziesiąt lat walki o niepodległość. Dziękuję za kraj, w którym żyję. W imieniu moich dzieci, Polaków, wszystkich tych, którzy rozumieją to i inaczej rozumieją. Dziękuję bardzo.
Teraz my musimy po minucie szybko, tak więc ja sobie aż notuję, bo nie nadążam.
Andrzej Duda
Powiem wam, jak widziałem wtedy to jego podlizywanie się Macierewiczowi, to pamiętam, powiedziałem od razu, dwa tygodnie i Jakimowicz będzie miał swój program, będzie normalnie występował w T V P. Okazało się, że chyba po tygodniu <laughs> już miał swój program. Znaczy, najpierw go zaczęli zapraszać, a później dostał ten... Co on teraz prowadzi? Jakiś tam... Coś tam prowadzi z tą ogórkową.
jest erudytą dosłownie. Jemu, jemu miód z ust kapie po prostu. On ma pyłek kwiatowy na ustach w momencie, kiedy zaczyna coś mówić. On doskonale potrafi dobierać słowa.
A zobaczcie tego, nie? Tak podlizuje się temu Dudzie, a, a zobaczcie, co mówił kiedyś. Świerzyński o Dudzie. Chociaż może to tu jest.
Państwa i moim gościem jest były... No to P S L nagle znowu podkreśla swoje... Jeszcze przypomnę, bo rok temu powiedział pan, że pytano, czy jak P S L wróci na centroprawicę, to czy pan także wróci? Pan powiedział, nie mówię wcale, że nie.
dwadzieścia sześć lat temu celu i nagle się pojawił skąd? Znikąd? Jego ojciec tak, on się udzielał, ale ten nigdy.
Czyli powrotu w ogóle, a jak nawet by mówili partyjni, byli partyjni koledzy, Sławek wróć, bo idziemy tutaj centroprawica.
Ale
Hmm. Wiem, że kiedyś się negatywnie wypowiadał o Dudzie. A już dobra, nie będę teraz tego szukał.
Świetny start w kampanii, kampanii prezydenckiej pana Andrzeja, pana prezydenta Andrzeja Dudy jest wynikiem właśnie rzetelnego, dobrego informowania o jego aktywności. Życzę mu jak najlepiej.
Miasta, gminy i wsie, miliony ludzi, mnóstwo ważnych tematów i jeden wspólny cel.
Panie prezydencie, mamy niecodzienną sytuację w tych wyborach, że obaj, obaj kandydaci mają bardzo wyrównane wyniki sondaży. No i co zrobić, żeby rzeczywiście to pan wygrał?
Widać to podczas spotkań z wyborcami, jak Polska długa i szeroka, niezależnie czy na północy, południu, wschodzie lub zachodzie. Na spotkania z prezydentem Andrzejem Dudą przychodzą tłumy. Wyborcy z dumą pokazują swoje poparcie, bo wiedzą, o co toczy się gra.
Bo to zło atakuje. Atakuje nasz kraj, naszą ojczyznę, nasz naród.
Zdejmijcie te błyskawice esesmańskie.
Popieram, popieram.
My nie jesteśmy po imieniu.
Brawo, Jarek, brawo!
Dlaczego lewica to banda idiotów? Dlatego, że oni nic własnego nie, nie wymyślają, oni tylko tłumaczą z opóźnieniem to, co przyjdzie ze Stanów, tam jest jeden do jednego.
To, co możemy dzisiaj powiedzieć z taką z odpowiedzialnością za słowo, to że Trump radzi sobie lepiej niż sądzono. Chociażby Floryda, no, jego popularność wśród tych hiszpańskojęzycznych wyborców okazała się dużo większa niż przewidywano, niż sądzono.
Wiesz, ja będę z Indii nagrywał też przecież. Dramy to ja mogę kręcić nawet w Indiach, siedząc gdzieś tam na Mount Everest. A wyobraź sobie odcinek dramowy o rajstopach Lexi ze szczytu Mount Everest. <laughs> Przecież z Indii to jest rzut beretem.
W czele tego strajku kobiet stoi pani Marta Lempart. Jak wiadomo, ciąża jej nie grozi. Ta pani, która była pokazywana z tymi fioletowymi włosami, chodziła po wszystkich marszach L G B T-owskich, jakie tylko były w Polsce.
Przywołuję panią do porządku. Na podstawie artykułu sto siedemdziesiąt pięć ustęp czwarty regulaminu Sejmu przywołuję panią do porządku.
Żeby w Polsce właśnie zacząć rozmawiać o e, prawie do sterylizacji.
Dzięki, Scyzor.
Dla osób, które boją się, że zajdą w ciążę. Więc przy sterylizacji takiej całkowitej nie będzie tej obawy. One w końcu, te osoby z macicami, będą decydować wyłącznie o
Co, że dzisiaj T V P zrobiło taki sam reportaż o T V N, a to zaraz obczaję.
własnym ciele.
Macie krew na rękach. Łamiecie artykuł sto sześćdziesiąty piąty.
Yy, o Tibi? Nie.
Popierając demonstracje i gromadzenie się ludzi, dalej się narażamy na choroby.
Zgadzam się.
Rozprzestrzenianie się. I tu o to chodziło.
Zgadzam się.
Nasz y,
Kaczorek, jak mogę powiedzieć, ma rację.
Dla bezpieczeństwa Polaków Lasy Państwowe na wniosek rządu wprowadziły tymczasowy zakaz wstępu do lasu. Zakaz krytykuje opozycja i wspierające ją środowiska. Tymczasem z informacji ujawnionych pięć lat temu przez portal WikiLeaks wynika, że w dwa tysiące dziewiątym roku Bronisław Komorowski i Donald Tusk chcieli sprzedać lasy państwowe. Gdyby przeszły w prywatne ręce, państwo nie mogłoby niczego zakazywać, a co za tym idzie skutecznie chronić zdrowia Polaków.
No widzicie, kurwa te lasy, no to była beka. dwieście chorych osób, zamykamy lasy! dziesięć tysięcy dziennie chorych, otwieramy lasy, <laughs> kurwa! I teraz tutaj, no, no, widzicie, tylko dzięki temu, że możemy zamknąć lasy, to możemy ratować się przed wirusem, a tak to byśmy nie zamknęli, kurde, no. <laughs> Jakie to jest wszystko dziwne. Nie wiem, jak z tą polityką jest, ale powiem wam, że tu nie ma w ogóle sensu. Ja bym się nie nadawał, bo ja to lubię, żeby to argumenty miały sens jakiś, nie? A tutaj to jest wszystko takie bez sensu. Ja bym się nie odnalazł.
Prawie dwa miliardy złotych rocznie na T V P płacą wszyscy podatnicy w Polsce, czy tego chcą, czy nie. Cytaty zebrał Jakub Sobieniowski.
Polityka to jest dla w ogóle Poland i tak dalej. Katarzyna Cizek, wkurzyłam się.
Fakty.
Dobra, i mówicie, że co, że T V P o F A K, o T V P o T V N. Nie, nie ma nic takiego. Atak na T V P i powrót T V P Polonia. No da, coś chyba jest.
Wróciły dziś do pracy w reżimie sanitarnym. Na razie na próbę na dwa tygodnie. Po tym czasie zrobimy krok do przodu albo krok wstecz.
Dobra, oglądamy wiadomości.
To zależy od nas i naszej, naszego odpowiedzialnego zachowania. Tak mówi rząd. Karol Jałtuszewski.
Stopniowe odmrażanie gospodarki od dziś stało się
Co zrobiłeś największego swojego donata i ten, i nie, nic nie powiedziałem? Tam Bartek napisał. Menago Yuri Gagari, Gaga, Gaga Green. Łap Sywuś malutką cegiełkę od menadżera Juriego na przygotowanie i powodzenia. Kupon mocny będzie, nie spieprz tego, bo dis poleci. No właśnie, ja się boję tych waszych kuponów. Może nie, nie obstawiajcie mojej walki, bo ja nie chcę mieć tej presji całej o wasze pieniądze.
faktem, ale telefony w hotelach urywały się już od kilku dni.
Dużo jest gości chętnych na przyjazd, tak przyjmujemy rezerwacje. Myślę, że będziemy mieli pięćdziesiąt procent obłożenia.
Dobra, gdzie jest to o tym T V N-ie?
Czytałam, no będzie teraz znacznie, znacznie lepiej.
Złotych subwencji. Z kolei świadczenia postojowe Bruksela.
Dywizyjne. Baza
Musi widzieć, że nowa administracja Stanów
O, dobra, dobra, tutaj jest, zaczyna się.
sygnał, że nowa amerykańska administracja wysoko ceni współpracę wojskową z Polską. Marcin Szewczak, Wiadomości.
Co, że wyłącz politykę, bo sobie podzieli widzów. Wataha jest ponad polityką. Wataha z góry patrzy na politykę. Tak, o, tak patrzymy. Tak, tak powinniśmy oglądać. Tak. <laughs> Teraz widać tekst, bo faktycznie jest ciągle anonim, lecz Tymo wcześniej to był. Zresztą nawet jak będziesz w Indiach, to i tak, że robisz to, żeby nie być w tym samym miejscu, co jesteś. Tam jest życie z dnia na dzień.
A szef M O N Mariusz Błaszczak będzie dziś gościem Wiadomości. Oglądają Państwo główne wydanie Wiadomości, a to co jeszcze przed nami w programie. Manipulacje i kłamstwa telewizji T V N. Miała być obrona wolności
Dziwne. A to, co dzisiaj przed nami? Manipulacje T V N. I przechodzą do tematu. To mogli od razu przejść do tematu, bez tej zapowiedzi, że co dzisiaj przed nami. Dziwne. No ale w telewizji to nie trzeba trzymać uwagi widza, więc oni sobie inaczej to montują.
słowa, był atak na rząd i media publiczne. Marszałek Tomasz Grodzki w swoim telewizyjnym orędziu przekonywał, że podatki nałożone na media komercyjne okażą się dla nich nie do udźwignięcia. Wiele redakcji zniknie z rynku. Emocje wielu Polaków wzbudziła jednak nie tylko treść orędzia. Konrad Wąż.
Marszałek Senatu Tomasz Grodzki z Platformy Obywatelskiej porównał protest prywatnych, często zagranicznych koncernów medialnych, które nie chcą dzielić się z Polakami swoimi zyskami,
Szanowni Państwo, wczoraj zamilkli.
Bo jak to jest? Bo jakby marszałek Senatu ma prawo, żeby wystąpić, tak? Mieć orędzie jakieś i, i T V P nie może tego przemontować jakoś, tak? Bo on właśnie widzę, że on czasem coś mówi i tak nie pomyśli T V P i oni później robią jakieś sprostowania w wiadomościach, ale to wszystko jest kurde skomplikowane.
do wprowadzenia stanu wojennego.
trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku złowieszczy mrok stanu wojennego też zaczął się od braku teleranka i wyłączonych telefonów.
Obywatelki i obywatele Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej.
To jedna z najczarniejszych kart historii Polski, nakreślona przez komunistów, którzy zabili wówczas blisko stu Polaków walczących o wolność.
Awanturnikom trzeba skrępować ręce.
Po upadku komunizmu dziennikarskie elity trzeciej Rzeczpospolitej hołubiły komunistycznych zbrodniarzy, zresztą z wzajemnością.
Jest pan, można powiedzieć, arystokracją dziennikarską.
Tak chwalony przez Jaruzelskiego Tomasz Lis jest dziś jedną z twarzy protestu mediów,
O, ale fajnie oni manipulują, no. <laughs> Znaczy nie manipulują, no bo tak powiedział, ale wiecie, tak?
o którym
Potrafią łączyć fakty. Ja bym chciał kiedyś w jakąś dramę wejść z tymi redaktorami T V P. Tak ten. Ciekawe, co by na mnie powiedzieli.
Sylwester Wardęga jeszcze sześć lat temu wyskakiwał z, z, z Bogu ducha na Bogu ducha winnych przechodniów z liści i straszył ich, mógł zawał serca im zrobić. Nieładnie, panie Wardęga, teraz taki wielki moralizator, tak? Mówi, co można, co nie można, tak? A tak z liści wyskakiwał, tak? Kurwa. <laughs> Tak by było.
Mówił Tomasz Grodzki.
Po raz pierwszy od prawie ćwierć wieku nie ukazały się wczoraj fakty, moje drogie dziecko. Nigdy nic takiego nie przyszłoby mi do głowy. Ten koszmar, który spotkał Polskę, był niewyobrażalny. Wciąż jest.
Zbrodnie, między innymi stanu wojennego, nie zostały rozliczone, a Jaruzelski chowany był z honorami.
Żegnam dzisiaj prezydenta czasów przełomu ustrojowego w Polsce, Wojciecha Jaruzelskiego.
Także dzięki osłonie medialnej, jaką byłym kacykom zapewniły niby wolne media.
Może co? Może się pan generała teraz.
Właśnie dlatego orędzie marszałka Grodzkiego oburzyło ofiary stanu wojennego. Emocji na antenie T V P Info nie krył widz, który w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku za działalność opozycyjną został zmuszony do wyjazdu z Polski.
Dzisiaj dostałem od pana marszałka w buzie. Porównywanie sytuacji obecnej, tej retoryki stanu wojennego i tego porównywania, że nie było teleranka z nocy z dwunastego na trzynastego grudnia pamiętnego roku. Jest to obrzydliwe i manipulowanie, w tym momencie manipulowanie faktami do sytuacji, która jest nieadekwatna do tego, co wczoraj miało miejsce, to znaczy sprawa podatku.
Przeciwko nakładaniu na nie kolejnych drakońskich podatków wolne media płacą w Polsce podatki. C I T, V A T, opłaty za koncesje i inne daniny publiczne.
W tej sprawie, wbrew temu, co twierdzi marszałek Grodzki, jest wiele
No dobra, ale dawać porządne takie te. O.
wątpliwości. Gazeta Finansowa opisała, jak ze swoich zobowiązań podatkowych wywiązują się koncerny medialne
Wiecie, to tak naprawdę wszystko to jest umoczone. Bo na przykład y, tu chodzi o reklamy. Reklamy ze spół... to jest ogromne budżety. Bo spółki y, Skarbu Państwa mają, wiecie, ogromne y, budżety, na przykład na reklamy. I pamiętam, było tak, że na przykład y, Agora dostawała pieniądze y, z tych spółek, no jak była przychylna obecnej władzy. Agora trzymała zawsze z tą, z Platformą. Jak za, za czasów Platformy, no to dostawała po prostu budżety reklamowe tych spółek na przykład były w większości wykorzystywane w takich no, mediach przychylnych. Teraz się jest identycznie, że na przykład jak, nie wiem, Orlen chce się reklamować, no to się reklamuje, czy tam jakaś inna spółka Skarbu Państwa, to się reklamuje w tych mediach, które są przychylne aktualnej władzy. I to tak się kurwa dzieje non stop. I to wiecie, dlatego są takie te wojny medialno-polityczne. Bo to o, pieniądz. <laughs>
działające na polskim
No wiecie, jakby mi na przykład Orlen wszedł ze mną we współpracę, tak jak tam jest z jakimiś tam yy, sportowcami, czy jakoś tam, czy tam, nie wiem z kim on teraz, to też bym, wiecie, siedział cicho i bym tam tutaj nie gadał nic złego. <laughs>
rynku.
Takie jest żyćko, widzicie.
To zestawienie pokazuje
Kamil.
wysokość podatków, jakie w tym samym okresie zapłaciły
T V N i cyfrowy Polsat.
dwie komercyjne
Co? siedemdziesiąt tysięcy zapłacił tylko ten T V N?
grupy medialne. T V N, który zanotował ponad dziewięć miliardów złotych przychodu, zapłacił tylko siedemdziesiąt tysięcy
dziewięć miliardów złotych przychodu? To jak ja na tym YouTubie tutaj? A koszty jakie?
złotych podatku. Polsat przy podobnym przychodzie grupy
Aha, ale koszt uzyskania przychodu to dziesięć miliardów. To co oni tutaj odwalają? No dobra. Ale o co tu chodzi? Aha, dobra, bo tutaj miliardy, dobra. A poczekajcie, nie kumam. dziewięć miliardów ee, przychodu, a koszty dziesięć miliardów. A i tak im wyszedł dochód. O chuj tu chodzi. I dochód, i strata. Ja za głupi chyba to jestem.
medialne T V N, który zanotował ponad dziewięć miliardów złotych przychodu, zapłacił tylko siedemdziesiąt tysięcy złotych podatku.
No tak, ale to, to pokażcie, że bo miał koszta, nie? Uzyskania. Więc tak naprawdę nie zarobił. Zarobił, ile tam zarobił? Już zastawili znowu. Ale wiecie, ludzie tak nie kumają, nie? Ludzie myślą, że przychód to dochód.
Polsat przy podobnym przychodzie sto dwadzieścia osiem milionów złotych.
Każdy powinien płacić, ale zgodnie z wynagrodzeniem. Jeżeli pani mało zarabia, powinien pani mało oddawać, bo pani się nie wzbogaca. A jeżeli ktoś zarabia takie krocie, że nie ma co z tymi pieniędzmi robić, no to dlaczego go nie opodatkować bardziej? No przecież no to na co można wydać jeszcze? No
Ale gość, kurwa, co on gada? O, zarabia dużo, to dajmy mu większe podatki. <laughs> Kurwa, no chyba się po to zarabia, żeby sobie dla siebie mieć, a nie żeby podatki jeszcze większe płacić.
Co se dwa auta kupi ktoś?
Pieniądze z nowej
O! O! A ja pierdolę.
daniny nałożonej tylko na najbogatsze koncerny medialne
O, takiego psa se kupiła za te miliardy, a to kurde. Pewnie jeszcze na imprezę pójdzie z tą, z Adele. <laughs> I przyćmi wszystkich.
mają być przeznaczone na służbę zdrowia i kulturę. Na razie zasilają głównie konta właścicieli, prezesów i celebrytów mediów komercyjnych.
Oby ich czerń nie zwiastowała czarnej nocy rządów autorytarnych, których następnym krokiem może być wyłączenie internetu.
Sprawdzamy, jak wyglądała wolność internetu w czasach P O P S L. W dwa tysiące dwunastym roku autor satyrycznej strony antykomor kropka p l, kpiącej z ówczesnego prezydenta Bronisława Komorowskiego, został skazany na rok i trzy miesiące kary ograniczenia wolności, połączone z czterdziestoma godzinami prac społecznych każdego miesiąca. A to już protesty przeciw umowie ACTA, którą próbował przeforsować rząd Donalda Tuska. Gdyby porozumienie weszło w życie, możliwa byłaby cenzura internetu.
Czasem tak zwane media publiczne dostają z naszych pieniędzy co roku gigantyczną kwotę dwóch miliardów złotych na swoją działalność.
To kolejna manipulacja. Media publiczne nie otrzymały żadnych dodatkowych pieniędzy, a jedynie rekompensatę za utracone wpływy z powodu ustawowego zwolnienia części osób z płacenia abonamentu radiowo-telewizyjnego.
Co kurwa? Jakie tutaj pierdolenie teraz poszło. Aha, czyli się wymyśliło, że no wiecie, bo wszyscy Polacy mieli płacić, mimo że nie oglądają telewizji. Ja na przykład nie mam kurwa telewizora, ale chcieli, żebym płacił ten yy, yy, abonament, nie? I że jednak ludzie powiedzieli, nie kurwa, nie będziemy płacić, to nagle rząd mówi, a to damy dwa miliardy. Oni, no wiecie, dostaliśmy te dwa miliardy, ale to tak naprawdę była rekompensata, za, żeby ludzie nie płacili tego abonamentu. Ja kurde, nieładnie to poszło teraz tutaj. <laughs> Oni są kurwa niezniszczalni.
Takie rozwiązanie jest efektem wyroku Trybunału Konstytucyjnego, który zapadł w czasie rządów koalicji P O P S L. W Polsce publiczne wsparcie dla T V P i Polskiego Radia jest znacznie mniejsze niż w Niemczech, Wielkiej Brytanii czy Francji. Co więcej, rekompensata nie pokrywa całości strat spowodowanych nieopłacaniem abonamentu, do czego publicznie namawiał Donald Tusk, kiedy był szefem Platformy Obywatelskiej. I to właśnie dzięki rekompensacie abonamentu
No dobra, czyli na koniec materiału i tak wyszło, że wina Tuska. Zajebiście oni to robią. Ale